Cześć, siemanko, z tej strony Gromek i to jest drugi odcinek z draftu w FIFA siedemnaście. Zaczynamy. Teraz nam wyszukiwuje przeciwnika. Gramy tak, że jak Miłosz straci gola.
Nie, je po, po połowie.
Dobra, gramy tak, że Miłosz gra połowę pierwszą, ja gram drugą połowę. Zobaczymy, czy nam się uda. Nie. Akurat wczoraj nagraliśmy długi odcinek, ale nam się... To znaczy tak, myśleliśmy, że to nagrywa, a potem się usunęło to po prostu. Nie, nie chcę mówić wam, jaki był wynik. Ale był <laughs> ostry. Tak nas zjechał gościu.
E, piszcie w komentarzach, jaki obstawiacie wynik, a my, następnym, a my w następnym odcinku powiemy.
Tak. Ale w następnym, tak myślę, w następnym odcinku z trików w FIFA.
Tak.
No to Miłosz już zaczyna grać pierwszy odcinek.
To jest draft sto dziewięćdziesiąt. A nie. Bolasie trafił w drafcie, co?
Kogo?
Bolasie. Ten gwiazdek sztuczek.
I sędzia gwizdkiem rozpoczyna to spotkanie.
Ja mam... Co? Aha, myślałem, że mam Ben Arfa, to jest Benzema.
Robi się niebezpiecznie. Tak prezentuje się skład i ustawienie drużyny gospodarzy.
No nie.
Trener wybrał dla nich agresywny wariant układu trzy cztery trzy. I druga linia ustawiona raczej jako wsparcie ataku niż obrony, składającej się tylko z trójki zawodników.
Nie! Nie jeźdź tym na razie.
Tutaj trzeba szybko przerywać ataki rywala, bo kontry mogą być zabójcze.
Oj, no weź.
Raheem Sterling.
A ja se jeżdżę.
Ilkay Gündoğan.
Moim Singwayem.
Świetnie.
Blisko już do bramki. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Na was. Piszcie w komentarzach, jaki jest wasz ulubiony bramkarz.
To będzie spotkanie, w którym wystąpią światowi giganci.
I piłkarz.
Dziś na murawie zetrą się dwie piłkarskie potęgi.
Znaczy napastnik może.
Lionel Messi zagra przeciwko De Bruyne.
Nie piłkarz.
Jak sądzisz, co mogą nam tutaj pokazać?
Ale ten bramkarz to też jest piłkarz.
No więc Leo Messi jest fantastycznym dryblingiem.
Dlatego mówię.
Potrafi utrzymać się przy piłce nawet w obliczu kilku rywali.
Oj, oj, oj. Czyżby pierwsza?
De Bruyne!
Nie.
Ja widziałem, że on podał tylko do niego, tylko tak tylko odszedł.
Na was broni, świetnie.
Zagramy ten pierwszy mecz, jeśli nam się nie uda, to będzie to końcowy odcinek, jeszcze tylko otworzymy kartę.
No i udało się odzyskać piłkę.
Jeśli nam się uda, to
Dobra pozycja do oddania strzału.
będzie druga część z tego.
Gorawski.
A ja mam takich zawodników, że ja trochę się mylę, czy to jest yy, ten sędzia, czy to jest mój zawodnik. Bo ja mam takie stroje podobne do niego.
Już powiedz, jak się gra z zawodnikami, zawodnikiem, ciężko czy łatwo?
Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Ilkay Gündoğan.
No dobrze. Znaczy mi się z nim fajnie gra.
Blisko pole karne.
Nie za trudno, ale też nie za łatwo.
De Bruyne. Ależ fatalne podanie, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika.
Piszcie też wynik, wasz najlepszy wynik, jaki mieliście.
Dobry przechwyt Messiego.
Mój to był osiem do zera. Akurat wtedy graliśmy z Miłoszem.
Kingsley Coman.
Ja strzeliłem cztery i Miłosz cztery.
No, zastanawia się, czy nie strzelać.
Nie Miłosz?
No.
No, nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Ach, było blisko, niestety nie wyszło. Drużyna przeciwna przy piłce. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć.
Przepraszam, że nie gadamy, ale...
I przejmuje piłkę bez faulu.
Muszę się skupić.
Jest zawodnik na czystej pozycji.
Właśnie. Kiedy ja gram, to ja muszę się skupić i ja nie mogę gadać.
Raheem Sterling świetnie interweniuje.
Okej, na was.
Mamy rzut rożny.
Zaraz do was przyjdę.
Będziemy mieli rzut z autu. Rakitić. Gareth Bale.
Też pozdrawiam Gutek Szabłowski.
Takie zagrania często kończą się utratą piłki.
Fajny masz kanał, jeśli to oglądasz, to pozdrawiam.
Ilkay Gündoğan.
Kibicujemy tobie w każdym meczu.
W ostatniej chwili przejęli.
Tak.
Odzyskali piłkę w środku pola.
Fajny masz kanał.
No już sześćdziesiąt dwa tysiące.
Kingsley Coman.
Oglądam twoje odcinki na bieżąco.
Ilkay Gündoğan.
Ja też.
Raheem Sterling. No, już blisko pole karne.
Ale pewnie i tak tego nie oglądasz.
Wymiana podań między dwójką graczy.
Wiem.
Ładnie się zapowiadała, ale rywale odebrali piłkę. De Bruyne. Może dośrodkować. Uderzenie. Piękna interwencja. Piłka poza boiskiem.
Na razie jest zero zero i dwudziesta ósma minuta. Czy Miłosz strzeli w końcu bramkę?
Benzema.
Idzie.
No, może być groźnie.
Czy to wykorzysta?
Lionel Messi.
Ale jest rożny.
Niestety, ale jest tylko rożny.
No i mają rzut rożny.
Stały fragment gry. Czy go wykorzysta? Oj, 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 coś. Coś nie pykło.
Gavi.
I teraz? Nie, za wysoko.
Piłka po strzale leci obok bramki. Chyba nie dobrze podszedł do tej piłki. Może następnym razem będzie lepiej. Gündogan. Aguero. Groźnie, ale zdążyli na czas. No, z tego miejsca można strzelać. Nieprawdopodobna obrona. No, udało się przejąć.
I czy... No chyba nie.
Nolito.
Też piszcie w komentarzach, czy wygracie w FIFA.
Już blisko pola karnego.
Jeśli tak, to jaką macie?
Bolasie! No, niecelny strzał.
A myślę już, że to będzie gol.
Widać, że jest załamany.
Jak minie, jak minie ta połowa, to będzie koniec filmiku i będzie następna część.
Kingsley Coman.
Nie.
Szansa na objęcie prowadzenia.
Jest.
Genialny strzał Karima Benzemy.
Brawo, Miłosz strzela pierwszego gola.
Ale sędzia strzelec popisał skutecznością.
I zobaczę powtórkę.
Popatrzmy, gol pod poprzeczkę i bramkarz tego nie mógł sięgnąć.
No chciałem zobaczyć powtórkę, ale Miłosz nacisnął niestety.
Ale się obudził. Wielkie brawa dla strzelca. I mamy otwarcie w tym meczu.
I mamy jeden do zera.
jeden do zera. Alderweireld. Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować.
Jeszcze ma jedną, ma jeszcze szansę strzelić jeszcze jednego gola.
De Bruyne.
Ale masz szansę przegrać pierwszą połowę.
Dobra pozycja do oddania strzału.
Albo zremisować.
Gavi. Dobre przejęcie podania w środku pola. Aguero.
Czyżby to jest gol?
Ilkay Gündogan.
Co ty? Mógł
Nie.
Powiem krótko, nagroda za prawidłowy miesiąca wędruje do bohatera tej akcji.
jeszcze przyjąć.
Dobrze, że butów nie zgubił podczas dryblingu. No dobrze, możemy się śmiać, ale samo przejście było świetne.
I plus trzy minuty doliczonych.
Tylko to zakończenie. De Bruyne.
No i chyba zaraz ja będę grał.
Aguero. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Kingsley Coman.
No nie.
No i teraz siadam ja. Za meczyk będę grał drugą połowę.
Ale Miłoszem nagrywa tylko piętnaście minut.
A teraz Miłosz będzie Gadał z nami, a ja będę grał, bo muszę się skupić.
Tak. Yy, ale ten...
O ja cię.
I już na tym nie jeździsz.
Dawaj.
Ale chyba musimy teraz wyłączyć i zrobić drugą część.
No nie.
Ale to możemy tylko
No porozumiesz, że to pięć
No,
piętnaście minut.
minut tylko trwa.
rozpoczynamy drugie czterdzieści pięć minut meczu.
Nie, nie, sześć minut.
No to sześć.
No to ja będę sprawdzać i jak będzie piętnaście minut, to ja to wyłączę.
Eric Bailly.
Nie, zrobisz tak.
No zrobię, ale ja nie wiem, jak robić.
No to pauza.
Aha, pauza.
Aguero.
Ale zdążysz. Tylko tego nie przegraj mi.
Atakują wzdłuż bocznej linii. Dobre, wysokie podanie do Aguero.
Bo się trochę...
Cudowna seria podań, jestem pod wrażeniem.
Jak stracisz, to możesz mi dać.
No.
I będą mieli rzut rożny. Ach, wydawało się, że a jednak przejął.
Przepraszam, ale ja teraz nie będę gadał, bo muszę się skupić.
To musi być wyrównanie! Świetnie, brawa dla bramkarza.
A Miłosz, jak przyjdzie, no za chwilę, to może z nami pogada.
I będzie rzut rożny. Coleman! Bramkarz chwyta piłkę po tym strzale. Statystyki strzałów są zgodne z naszymi przypuszczeniami. Drużyna przegrywająca oddała ich więcej. Za to drużyna wygrywająca była skuteczniejsza.
Czyżby będzie gol?
Gündogan!
Nie ma gola.
Niestety, wciąż przegrywają. Zmarnowana okazja na wyrównanie. Niestety, stracił piłkę. Ładne wejście, przejęcie piłki. Gündogan. Bolasie. Strata w środkowej strefie boiska.
Już jestem.
Teraz przejęli to podanie i co dalej? Gündogan. No, już blisko pole karne.
Solone chrupki są nawet dobre.
Ważne, że nie jest osamotniony. Długo, spokojnie rozgrywają atak pozycyjny, czekają na błąd rywala.
No a przeciwnik jak zwykle nie może trafić w bramkę.
Jak on mógł tego nie wykorzystać? A byłby już remis. Robi się niebezpiecznie. Piękna interwencja. Bramkarz spisuje się dziś na fantastyczny. Widzimy teraz statystyki rzutów rożnych. Baines! No zaczął się!
Ale mamy farta w tym meczu.
Żenada, naprawdę żenujące uderzenie.
Kingsley Coman. Blisko już do bramki. Katastrofalne podanie, łatwa strata. Bardzo łatwo przejął je rywal.
Nie.
Zdążył w ostatniej chwili.
Dawaj.
De Bruyne.
Jest dwanaście minut.
Gavi. No, prawie, prawie. Słuszna decyzja arbitra. Rzut wolny. Blisko pole karne, może strzelać.
No ej.
Za to zagranie sędzia przyznaje rzut wolny.
Mogę? Czy ty chcesz?
Ja chcę, spróbuję.
No, ale nie strzelisz.
Ale spróbuję.
Nie strzelisz. Ja to bym strzelił, ale jak chcesz.
Tak?
Nie wiem, no. To jest twój.
Gospodarze prowadzą i starają się grać na czas, co oczywiście nie podoba się drużynie gości, dla której każda minuta jest na wagę bramki.
Co? No coś nie pykło.
Coś nie można się dziwić ani jednym, ani drugim.
No bardzo coś nie pykło.
Pewnie, że gospodarze...
Nie strzelaj.
Piłka niestety prosto pod nogi przeciwnika.
Dobra, teraz. Strzelaj.
Z tej pozycji może uderzyć.
No nie, no naprawdę.
Odważne wejście, opłaciło się.
No ja już strzelałem.
On już się nieraz popisywał w swojej karierze takimi zagraniami. De Bruyne.
Jak chcesz, to możesz mi dać.
Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. No, może centrować w pole karne.
Aj.
piętnaście minut pozostało do końca regulaminowego czasu gry.
Hej.
Volandi. Dobra pozycja do oddania strzału.
Wybijaj to.
Świetne przejęcie i po szansie na zdobycie gola. No i to. Nie jest sam, ale czy zdecyduje się na podanie? Aguero! Jak on to zrobił? Kapitalnie obronił! Ryzykownie, ale udanie. Idealnie, tam gdzie miała trafić. Gündogan. Blisko pole karne.
Co?
Szansa!
Czemu on tego nie przyjął?
Ale zmarnował doskonałą szansę.
Na razie wygrywamy.
Pudło i wciąż przegrywają.
Czyżby my to wygramy?
Ostatnie dziewięć minut meczu przed nami.
Ale też jak to się mówi, nie chwal dnia do zachodu słońca.
Rakitic.
Zaraz będę musiał zrobić pauzę.
Już blisko pola karnego.
I jest faul.
Sędzia pokazuje, że był faul. Zobaczymy.